Witam wszystkich. Mercedesik już wybił 140 tysięcy. Czek się nie świeci. Ostatnio na serwisie zrobili. Wymienili świecę żarową i tylko świecę, bo ten błąd, co mi kolega sprawdzał od czujnika Noxy, już nie był aktywny, więc już więcej nic nie grzebali. Wymiana świecy 800 zł. I co? Teraz wymieniłem opony. Oponki zmieniłem na letnie, bo we Francji ktoś mi pisał, że już jest 30 stopni. Jeszcze sprawdzam dekielki. Patrzcie, jak mi się to nadkole tutaj pękło się. Ale teraz założyłem tak, jak... O, nie będzie się trzymało. I to mi tak stuka czasami. Kurde, nie wiedziałem, co to ten. Trzeba było to jakoś przyczepić. Ale to już nie teraz. Te oponki z tyłu to też jeszcze są fabryczne, nowe. Znaczy, no, z Mercedesem kupione. Ale one już się kończą. Te z tyłu już się kończą. Zimówki jedne już zjeździłem. Teraz drugie, teraz co zdjąłem, to już też prawie na wykończeniu. Na tyle lecą opony. No, tu jeszcze do tego znaczka jest troszeczkę mięska, ale to lata całego pewnie nie przelatam. Chociaż teraz będzie robota, to może nie będzie tyle jeżdżenia. Hamulce jeszcze nie były wymieniane, klocki. 140 tysięcy i jeszcze nie wymieniane, no bo przebiegi autostradowe, można powiedzieć. No i jeszcze na serwisie mi powiedzieli, że klocka jest jeszcze na 60 tysięcy. 1/4 klocka na 60 tysięcy jeszcze jest. Przy następnym serwisie na 200 tysięcy już wymienią i tarcze, i klocki. No i dzisiaj nie wyjedziemy. Bo tutaj ziemię porównałem, bo chciałem to pochować, a jeszcze tak. Zobaczcie, jakie tato fajne stopy porobił. Pożyczyłem wcześniej od Michała. Kurde, ciągnik się tak nie zapada. Tutaj z ładowarki ten, ale są kolejne. Chodzi tutaj. No to kiedyś może przestanie. Jak się nie będzie jeździć, to przestanie może. Jak wziąłem od Michała te stopy, to tato zaraz pomierzył i zrobił od razu. Tylko jeszcze nie zdążyliśmy pomalować na zielono. Siewnik odczepiony. Jadę broną.
Tu jeszcze cofnę, ale to nic nie da chyba, bo to jak jest mokro pod spodem, to ile by nie jeździł, to i tak nie wyrówna. Jadę zrobić orkę po kukurydzy pod fasolę. Tutaj mam jeden skrobak uszkodzony, że tak powiem. Nie będę tutaj sypał. Teraz jest dojście, to może na polu sobie wymienię, to wam pokażę. No, elegancko. Hala duża. Hala duża, jest miejsca. Super. Ale dzisiaj gorąco. Wcześniej Mercedesem jak jeździłem i postał, to 28 stopni pokazał. Powiedzcie mi, ile dać, bo macie w sumie rację, że wodą zalewać z koła to od razu lepiej glikolem. I teraz tylko pytanie, ile tego dać? Czy 20 litrów koncentratu wystarczy na zalanie całych opon wodą? O. Powiedzcie mi, czy 20 litrów na koło koncentratu, czyli 40 litrów koncentratu wystarczy na stężenie takie, żeby nie zamarzło? Możecie tam napisać w komentarzu. Bo płynem to nie opłaca się, to jest za dużo, a tak po prostu, no i źle tą pompować, a jakbym wlał te 20 litrów, to resztę już wężem ogrodowym dopełnię wodą. Pomysłowy Dobromir. <laughs> No i <laughs> wyrównałem, zaraz to przeschnie. Powiem wam, że katastrofa się stała. Rozjechałem ładowarką Magdzie, rozjechałem ładowarką Magdzie różę i powiedziała, że mnie nie lubi. Czy będzie rozwód z tego powodu? Zaraz to przeschnie. Więc tak, tak wygląda uszkodzony skrobak. Tylko jeden jest uszkodzony, a tak wygląda nowy. Chyba taki sam. 70 zł. Czy 70 parę? Odwrotnie może być, o tak. A to jakiś wąski, wąski. A może taki wytarty już. Nie, zobaczymy. Tylko teraz, żeby to dobrze ustawić, trzeba to wystukać młotkiem. O, wyschło, to łatwo pójdzie.
Jeszcze robię tutaj tą orkę po kukurydzy pod fasolę. Zaschło się już to. I jeszcze się teraz zaschnie. Dlatego przed wyjazdem równam to broną aktywną. I wygląda to całkiem nieźle, aczkolwiek jeszcze takie grudki są. Nie wiem, czy w to się już uda zasiać, ale to chyba trzeba będzie jeszcze raz przed siewem uprawić, ruszyć. Tylko nie wiem, czy broną aktywną, czy tym Lemkenem już później. Zobaczymy. No i czas już chyba, czekajcie, bo już się trochę przykurzyło tu. Czas już chyba spiąć tą wiskozę. I nowa niby, i widzicie. A jak zepnę na sztywno, to jest dobrze. Znaczy też się wychyla, ale nie aż tak. Na czerwone nie wchodzi, no ale wydaje mi się, że troszeczkę za wysoka ta temperatura jest. No, jeszcze mam takie aplikacje tutaj na Androida, na drugim telefonie i pokazuje mi co 10 sekund, jak robię. Można to ustawiać, te co ile ma pokazywać. Kurde, ale co ile ma pokazywać, nie? I gdzie jestem aktualnie. No i zmieniłem na 540 Eco, bo no i trochę gorzej to wygląda po 540 Eco. Trzeba będzie jeszcze raz robić. Ale chociaż mi się nie gotuje. Ciężko ma na 1000. Znaczy nie gotuje. On się nie gotuje, tylko po prostu no za bardzo blisko trzyma się czerwonego ta wskazówka. Patrzcie, co tu jest. Wiosenna orka na czarnoziemach. Do dupy. Do dupy wiosenna orka jest. Dobrze, że resztę mam nic nie ruszane, to będzie, pójdzie Agrolift i tak samo zaraz zaświeża brona aktywna. Magdalena mi pomoże przyczepić. Dobra, przyczepiamy opryskiwacz. Oprysk doszedł. Forapro z Adamy. Tutaj mamy schowane Ciągniczek, opryskiwacz, nie widać, brona aktywna i siewnik, ładowarka i przyjadę z opryskiwaczem. Przyjadę z opryskiwaczem, to sobie też wstawię pod dach. A regulację na jednej części robiłem działek i teraz właśnie chodzi mi o regulację. No i dodam Forapro i później jak przyjadę, to też tę jedynkę zrobię jeszcze. Godzina 20:25. Jeszcze kolacji nie jadłem. Zaraz naszykuję. Pojadę zjeść, więc tak. Na 5 hektarów tylko pojadę, bo mam 5 hektarów do pszenicy, tylko mi zostało do regulacji. I od razu dam Forapro na T1 z Adamy. Jest to fungicyd o zapobiegawczym, interwencyjnym, wyniszczającym, opracowany w działaniu technologii formulacji Asorbital, przeznaczony do zwalczania chorób grzybowych zbóż w terminie T1. Zawartość substancji czynnych: fenpropidyna, związek z grupy morfolin, 250 gram na litr, protiokonazol, związek z grupy tiazoli, 175 gram na litr. Uprawy, które można pryskać: pszenica ozima, pszenica jara, jęczmień ozimy, jęczmień jary, pszenżyto ozime. No, więc opryskam sobie pszenicę. Opryskam sobie pszenicę i zostanie mi jeszcze trochę na jęczmień, to sobie później jeszcze dokupię. I tego się daje litrę na hektar. No i aminokwasy Agrosorb też po literce, Stabinan, literka, Modan 0,4. Zaraz przyjdę na kolację. Kurde, to co mi się podoba, to to, że nie trzeba się siłować z etykietą. Można zrobić? Można. Pszenica ozima, litr na hektar. No, bardzo łatwe proporcje. Czyli piątka akurat na 5 hektarów. Na 5 hektarów mam i regulację zrobię i tę jedynkę. A jak przyjadę, to zrobię resztę tę jedynkę, bo już regulację na tamte miałem wcześniej siane. 180 litrów na hektar dam teraz w nocy i tak samo na rzepak. Na rzepak dam też jakiś tam fungicyd na zielony pąk, insektycyd, żeby zabezpieczyć, jak mnie nie będzie. No i też aminokwasy dam.
No, a nie będę już nagrywał, bo to ciemno i tak nic nie będzie widać na polu. Idę zjeść kolację i wam zaraz przygotuję. Czekajcie, wodę. Pusta. Trzeba dolać. Zjem kolację i wam wtedy zmontuję ten film, to jeszcze będziecie mieli dzisiaj. Z poniedziałku. Coś trzeszczy. To chociaż jest pełno. Pełno jest. Cholera, mam w wężu RSM. No to najpierw muszę zaciągnąć do zbiornika i te, ile tam będzie, z 5 litrów? O, telefon jakiś dzwoni. Z 5 litrów to akurat pójdzie, będzie na pszeniczkę. Dobra, z wami się żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć.